Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale i zapraszam Was na książkową recenzję Przyjaciółki pierwszego tomu serii Miasteczko Anielin od pani Iwony Mejzy i od wydawnictwa Dragon. Za swój egzemplarz i za możliwość zrecenzowania tego tytułu z całego serca dziękuję wydawnictwu Dragon i powiem Wam, że jest to moje pierwsze spotkanie właśnie z tą autorką, ale już po przeczytaniu tej książki niesamowicie się cieszę, że miałam możliwość przeczytać Przyjaciółkę, bo to, co będzie nas czekało w miasteczku Anielin, to może być naprawdę fantastyczna, a nawet bym powiedziała, że rewelacyjna seria obyczajowa. I przepraszam Was za odgłosy w tle, ale gdy tylko zaczęłam nagrywać, to Helena drze się, miauczy pod drzwiami, a Filip dostał czkawki, <laughs> więc przepraszam za to, że będzie coś tam w tle słychać. Przechodzimy do konkretów. Jak doskonale wiecie, w zeszłym roku całkiem sporo literatury obyczajowej dane mi było czytać, właśnie w większości od wydawnictwa Dragon i powiem Wam, że nie wiem, czy ja się po prostu starzeję, czy taka trochę odmienność gatunków dobrze mi robi, ale książki obyczajowe bardzo, ale to bardzo polubiłam, w szczególności właśnie te napisane przez nasze polskie autorki, bo za którą książkę bym się nie wzięła, to naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba. I tak samo jest właśnie z Przyjaciółką, czyli z pierwszym tomem Miasteczka Anielin, w którym to, jak możecie się domyślać, jest troszeczkę taki klimat jak w ogrodach Zuzanny. Tutaj zostawię Wam gdzieś linki do recenzji. Czyli mamy nieduże miasteczko, w którym naprawdę mieszka całkiem sporo osób, którzy się bardzo dobrze znają w tym sąsiedztwie. Jedni się lubią bardziej, drudzy mniej. Wiadomo, niektórzy się bardziej ze sobą zgadzają, inni mniej, niektórzy sobie lubią robić na złość. Są jakieś nieszczęśliwe miłości, jakieś wyjazdy zagraniczne, rozbijanie rodzin przez takie, wiecie, wyjazdy. Jest zakładanie własnych interesów, które idą raz lepiej, raz gorzej, poszukiwanie ludzi do pracy, gdzie w tym małym miasteczku Anielinie okazuje się, że jest to bardzo taka turystyczna miejscowość, w której przez większość roku jest spokojnie, ale w te wakacyjne miesiące robi się naprawdę tłoczno, zjeżdża się cała masa turystów i nasi mieszkańcy Anielina mają pełne ręce roboty. I właśnie do takiego miasteczka przyjeżdża nasza główna bohaterka Marta z sześcioletnią Polą. Znaczy Pola ma wtedy 2 latka, bo przeprowadzałem się do tego Anielina 4 lata wcześniej i z rodzicami Marty, którzy chcą po prostu w tym Anielinie rozpocząć swoje życie na nowo po różnych przeżyciach, których doświadczyli jakby przed przeprowadzką przez wiele, wiele lat. I powiem Wam, że Myślałam, że ta książka nie jest w stanie mnie zaskoczyć. W sensie liczyłam na lekką, przyjemną opowieść o matce i o córce, czyli o naszych, można powiedzieć, głównych bohaterkach, czyli o Marcie i o Poli, które będą przeżywały jakieś tam swoje przygody w Anielinie, będą poznawały różnych bohaterów i tak dalej, ale ta książka mnie zaskakuje na każdym możliwym kroku i na każdej możliwej stronie, bo okazuje się, że relacja między Martą a Polą, którą ja sobie już z samego początku zadeklarowałam jako relacja matki i córki, to nie do końca prawda. Że za każdą historią, którą gdzieś tutaj nasza główna bohaterka porusza, stoi jakaś tajemnica, którą będziemy powoli przez kolejne strony książki rozwiązywać. Że życie naszych bohaterów, innych bohaterów w tym mieście też jest dosyć ciekawe, burzliwe, ale również pełne innych tajemnic. Że mimo tego, że nasze bohaterki razem z rodzicami Marty mieszkają w Anielinie już kilka lat, no to mimo tego, że no sprowadzili się najpóźniej jakby ze wszystkich mieszkańców, to nadal po tych latach są uważani jako ci nowi. I wiecie, jest to taka historia, która z jednej strony wydawałaby się prosta, wydawałaby się lekka i przyjemna, ale wcale taka nie jest, bo tutaj każda strona obfituje albo w tajemnice, albo w jakieś akcje rozdzierające serca, albo w jakichś nowych bohaterów, którzy dodają swoje trzy grosze do tego, co będzie się działo w życiu Marty i Poli. Więc powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tu dostajemy i naprawdę nie mogę się doczekać kontynuacji. W szczególności, że już sama okładka tej książki bardzo, ale to bardzo rozbudziła moje serduszko wiosennie i po prostu patrząc na tą okładkę, sama chciałabym mieć taką sukienkę i kupić Julce taką sukienkę, taką samą, żebyśmy mogły wyglądać identycznie, bo właśnie tutaj też taki pomysł rodzi się w głowie naszej bohaterki, żeby ona i Pola miały takie same sukienki, czy nawet kilka takich samych kreacji. I ten pomysł bardzo mi się podoba, ale wydaje mi się, że Julka jest jeszcze po prostu na to za mała. Poczekam, aż trochę podrośnie, może będzie chciała ubierać się tak samo jak matka. Zobaczymy. W każdym razie jest to naprawdę bardzo poruszająca historia, mimo że to literatura obyczajowa. Jest tutaj taki bardzo delikatny póki co element romansu. Więcej tutaj w tej historii jest właśnie tajemnic, jest powrotów do przeszłości. No i jak nie kochać tej książki, skoro główna bohaterka ma na imię Marta, czyli tak jak ja. <laughs> Więc może ja z główną bohaterką mam mało wspólnego pod kątem historii, ale trochę charakterologicznie wydaje mi się, że jesteśmy do siebie podobne, być może nawet pod względem figury, gdzie nasza bohaterka trochę narzeka, że trochę tu ma za dużo, trochę tam za dużo, trochę ją niektóre rzeczy opinają w złych miejscach, No mogłabym powiedzieć, że na ten moment po drugiej ciąży mnie też większość ciuchów opina nie w tych miejscach, gdzie potrzeba, <laughs> więc jakby tak, czuję taką ogromną bliskość z bohaterami i to nie tylko właśnie z Martą i z Polą, ale także z innymi postaciami, które tu są, które po prostu sprawiają, że czytanie całej tej historii jest naprawdę przyjemne i sprawia bardzo dużo, bardzo dużo radości. I tak jak powiedziałam, nie mogę się doczekać kolejnego tomu, który mam nadzieję, że wyjdzie prędzej niż później. Jedynym minusem tej książki, bo niestety też taki jest, jest fakt tego, jak ta książka jest zrobiona. Chodzi mi konkretnie o to, że ta książka jest podzielona na trzy części, ale te części nie są już podzielone ani na rozdziały, ani na podrozdziały. Po prostu tak jakby ta książka była podzielona na trzy wielkie rozdziały i w tych częściach, w tych rozdziałach tak naprawdę jakieś różne wątki, różne części tekstu, różne części akcji są od siebie oddzielone jedynie trzema takimi gwiazdkami. I jeżeli mnie znacie, to doskonale wiecie, że ja czegoś takiego po prostu nie cierpię w książkach, bo przez to bardzo, ale to bardzo ciężko mi się cokolwiek czyta. Ja się znacznie bardziej męczę i znacznie dłużej takie książki czytam, niż na przykład książki, które są podzielone na krótkie, bo krótkie, ale rozdziały. Jakoś, nie wiem, dzielenie książki na przykład na trzy części, a później na ileś rozdziałów w każdej części sprawia, że ja nabieram jakiegoś takiego specyficznego rytmu i czytanie po prostu idzie mi szybciej, łatwiej, przyjemniej. Natomiast jak widzę takie po prostu cały tekst podzielony tylko takimi gwiazdkami, to mnie się to przeokropnie źle czyta, ale to tylko jakby tu chodzi o mnie, to nie jest wina książki, bo jakby, jak wiecie, każdy autor tworzy sobie książkę tak, jak chce, więc jakby nic mi do tego, tylko po prostu znając siebie i znając swoje upodobania, bo przecież no sporo książek w życiu przeczytałam, wiem, że po prostu coś takiego, taka forma książki strasznie jest dla mnie męcząca, nawet jeżeli historia bardzo mnie wciąga i jeżeli historia mi się bardzo podoba. Obstawiam, że gdyby po prostu ta książka była w innej formie, inaczej, wiecie, miała rozdziały po prostu, to ja bym tą książkę przeczytała w 2, maks w 3 dni, a nie na przykład czytała ją przez prawie tydzień, bo tak mniej więcej to wyszło. Ale to właśnie wynika z tego, że książka nie miała rozdziałów, tylko te przerwy w tekście oznaczone gwiazdkami i to mnie bardzo rozbijało czytelniczo. Po prostu. Ale ja taka jestem. Będą czytelnicy, którym to kompletnie nie będzie, wiecie, robiło różnicy, czy są kropki, gwiazdki, rozdziały, podrozdziały, czy cała książka jest napisana ciągiem.
Ktoś to po prostu wciągnie <laughs> jedną dziurką i będzie zachwycony. Więc jakby to jest taka forma książki, która mnie po prostu odrzuca i gdy na przykład idę do księgarni i chcę sobie kupić jakąś książkę, o której nigdy nie słyszałam, której nikt nie polecał, która na przykład, nie wiem, stoi ileś czasu już po prostu w księgarni, to jakby sprawdzenie rozdziałów to jest jedna z pierwszych rzeczy, którą robię i mimo tego, że okładka Przyjaciółki podoba mi się bardzo, że jest to wydawnictwo Dragon, któremu na pewno bym zaufała, to ja bym tej książki nie kupiła, bo jest skonstruowana tak, jak jest skonstruowana. W związku z tym, że to jest recenzja, bo dostałam tą książkę od wydawnictwa, to trochę się przemogłam i cieszę się, że się przemogłam, bo to jest historia naprawdę warta przeczytania i jeżeli kochacie literaturę obyczajową, to ta książka na pewno przypadnie Wam do gustu, bo no tu są bohaterowie z krwi i kości, jest historia, która na pewno Was wciągnie, która Was zainteresuje i powiem Wam, że ja po ostatnich kilku stronach nie mogę się doczekać, bo to jest tak zakończone, w takim momencie, w takiej no już tyle rzeczy się miało rozwiązać, już miało dojść do takiej konfrontacji, a tu koniec książki, więc ja naprawdę nie mogę się doczekać, aż dostanę kolejny tom. No aczkolwiek sama myśl o konstrukcji książki trochę napawa mnie ciarkami, jednak na pewno z wielką przyjemnością sięgnę po kontynuację i będę z wielką przyjemnością kontynuację czytać. Jeżeli również mi się spodoba, tak jak pierwszy tom, to i również Wam polecać. Więc tyle ode mnie dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Dajcie koniecznie znać, czy lubujecie się w literaturze obyczajowej i czy na przykład takiej przyjaciółce chcielibyście dać szansę, do czego ja Was bardzo mocno zachęcam, ale czy jesteście przekonani, czy lubicie tego typu literaturę, czy w ogóle jej nie czytacie, czy szukacie jakiegoś tytułu, od którego na przykład swoją przygodę z literaturą obyczajową chcielibyście zacząć. Bo wydaje mi się, że przyjaciółka jest na tyle fajnie skonstruowana, że nie mówiąc już o braku rozdziałów, ale ogólnie, że i narracja, i bohaterowie, nie jest to na tyle zagmatwane, żeby się Wam to miało jakoś bardzo, wiecie, mylić, czy ciężko czytać i tak dalej. Więc wydaje mi się, że jest to zrobione na tyle przejrzyście, na tyle ciekawie i na tyle wciągająco, że moglibyście od przyjaciółki właśnie swoją przygodę z literaturą obyczajową zacząć. Ale wszystko zależy od tego, jakie macie plany czytelnicze, więc koniecznie dajcie znać, czy przyjaciółką bylibyście zainteresowani, a może jakąś inną książką z literatury obyczajowej. Może szukacie jakichś ciekawych tytułów, oczywiście u mnie jest ich pełno, ale gdybyście chcieli dostać jakiś taki osobny film związany właśnie z literaturą obyczajową, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym wszystkim myślicie, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie, tak więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce. Pa!